Marzysz o wolności finansowej? No to czas przestać marzyć i zacząć działać. Bo wolność finansowa nie jest luksusem zarezerwowanym tylko dla wybranych. To efekt strategicznego działania. Wyobraź sobie życie, w którym pracujesz z każdego miejsca na ziemi. Plaża, góry, kawiarnia w centrum miasta. Nie musisz prosić szefa o urlop, ponieważ sam wyznaczasz zasady. I zarabiasz nie dlatego, że spędzasz osiem godzin przed komputerem, ale dlatego, że twoja wiedza i twoje oferty pracują dla ciebie. Bo biznes online oparty na wiedzy to klucz. To kursy, e-booki, konsultacje, które przygotowane raz możesz sprzedawać wielokrotnie. To właśnie one pozwalają ci zarabiać z dowolnego miejsca na ziemi, nawet wtedy, kiedy nie pracujesz, na przykład w przeciwieństwie do usług. Ale jest jedna uwaga. Wbrew pozorom wolność finansowa nie przychodzi sama. To nie jest tak, że możesz zrobić e-booka i więcej nic w życiu nie robić. To efekt wcześniej włożonej pracy. Ale wszystko zaczyna się od decyzji. Decyzji, że chcesz coś zmienić, że zaczniesz działać. Nawet jeśli dziś masz wątpliwości. Chcesz wiedzieć, jak to zrobić? W takim razie kliknij obserwuj i dowiedz się, jak zbudować biznes online, który da Ci wolność.